Oglądacie Państwo raport w ostatni dzień długiego majowego weekendu. Już jutro niestety trzeba będzie pójść do pracy, ale zanim to się stanie, jest jeszcze okazja, żeby dzisiaj z okazji Święta Konstytucji trzeciego maja odwiedzić Sejm. Dzisiaj dzień otwarty do godziny siedemnastej, czyli jeszcze przez e, półtorej godziny blisko można przejść się do Sejmu, zobaczyć, gdzie pracują na co dzień parlamentarzyści, a kto nie da rady, to polecam Tomka Grzelewskiego. On tam czuje się prawie jak w domu.
Witam, dzień dobry Państwu, a ze mną pani Antonina Leżeńska, legenda sejmowa, bardziej znana jako pani Tola, nazywana tak przez, przez nas dziennikarzy, ale nie tylko, także przez polityków. Dzień dobry, pani Tolo.
Dzień dobry panu, panie redaktorze.
Który to już rok tutaj w Sejmie?
Panie redaktorze, dwudziesty pierwszy, dlatego proszę wybaczyć, jeżeli trochę za-, zadrży mi głos, bo wszak trzeciego maja to dzień dumy, ale i wzruszenia.
Grzelewski z Tomkiem oczywiście będziemy się łączyć, proszę Państwa. No dzisiaj trzeciego maja, Święto Konstytucji, dlatego każdy, kto chce, może odwiedzić Sejm. Do godziny siedemnastej jest oczywiście taka możliwość. Kto nie da rady, no to proszę oglądać Superstację. Tutaj na pewno przedstawimy Państwu wszystkie tajniki Sejmu, tego co dzieje się, gdzie pracują na co dzień parlamentarzyści. No a na co dzień oni się nie nudzą. Chociaż dzisiaj zapewniał mnie Paweł Poncyliusz z Prawa i Sprawiedliwości, z którym dzisiaj już rozmawialiśmy, że dzisiaj w kuluarach nie usłyszymy żadnych plotek. Proszę Państwa, to jest jedna oczywiście z naszych propozycji na majówkę, na te ostatnie tak naprawdę godziny długiego weekendu. Jeżeli Państwo pozwolicie, no to będziemy wracać jeszcze do Sejmu, ale też będziemy się łączyć z Piotrkiem Jędrzejkiem, który jest teraz w Laskowej.
Ponownie z gminy Laskowa, majówka w Laskowej trwa, a my teraz muzycznie pokażemy Państwu orkiestrę dętą w Laskowej. Ta orkiestra już tutaj przygotowana stoi, żeby zagrać specjalnie dla Superstacji, bo oni tak po prostu nie stoją sobie codziennie pod lasem i nie grają dla siebie, więc specjalnie dla nas już teraz marsz.
Jestem członkiem najstarszym orkiestry.
No i jak ta orkiestra się zmieniła przez te, przez te wszystkie lata?
Bardzo dużo. Bardzo dużo się zmieniła z tego powodu, że ja, gdy zacząłem grać, to sami starsi byli, ja byłem najmłodszy. A teraz już naprawdę, jak widać, to jest młodzieży bardzo, bardzo dużo, a ja jestem najstarszy.
No tak się składa, że to jest orkiestra wielopokoleniowa. Różnica między mną a Michałem to jest ile lat? Powie, powiedz, no ja mam pięćdziesiąt siedem.
Ja mam dwadzieścia pięć, więc
No, no to można sobie łatwo policzyć, ile to jest. No niemniej mamy od członków orkiestry od szkoły podstawowej aż po seniorów.
każdy z młodych to czerpie wzorce ze starszych członków orkiestry i można powiedzieć, że są autorytetami dla nas.
Taki znajomy tutaj z miejscowości, dokładnie z Limanowej, i właśnie pod jego okiem rozwijałem swoje umiejętności muzyczne i teraz je tutaj realizuję, można powiedzieć, tutaj w orkiestrze już od sześciu lat.
Ale jak już y, zaczniemy i <laughs> już ktoś, nie wiem, przyjdzie kilka razy, to potem się już przyzwyczaja.
Powiedzcie, długo trzeba się uczyć takiego marsza?
Nie długo. Nie trzeba zbyt długo. Na przykład ja się uczę teraz niecały rok, bez dwóch miesięcy. I już dosyć tak i mi idzie.
A ile już takich utworów znasz?
No tak jak gramy w orkiestrze, to prawie wszystkie.
Ja zaczęłam się też dosyć niedawno uczyć, bo ponad rok niecały gram. Zaczynał mnie dyrygent uczyć, a teraz kontynuuję naukę w szkole muzycznej w Limanowej. Raczej tradycja, gdyż dziadek zaczynał, grał długo na klarnecie w zespole w Limanowianach i w Limanowej i jest bardzo dumny z nas też, że my kontynuujemy to.
Marsz w Laskowej, Piotr Jędrzejek. Oczywiście z Piotrem będziemy się jeszcze łączyć, będziemy się spotykać. No teraz już szybko maszerujemy z powrotem do Sejmu. Tomek Żelewski szaleje, sprawdza, co się dzieje dzisiaj. Do godziny siedemnastej jest możliwość, żeby zobaczyć Sejm, miejsce, gdzie na co dzień pracują posłowie i na co dzień się kłócą. To można dzisiaj do godziny siedemnastej. Czasu coraz mniej, dlatego kto nie zdąży, Tomek Żelewski cały czas zbiera dla Państwa nowe informacje, sprawdza, co jeszcze można zobaczyć, z kim warto jeszcze porozmawiać.
Państwa, dzień otwarty Sejmu. Jesteśmy w centralnym miejscu polskiego Sejmu. Sala posiedzeń plenarnych. O sali opowie nam Monika Srzednicka-Raczkowska. Monika, ta sala, zacznijmy od razu od tego, wygląda zupełnie inaczej niż przyzwyczailiśmy się.
Tak.
No proszę Państwa, dzisiaj w Sejmie same problemy, ale cały czas oczywiście będziemy nad tym pracować, żeby do Sejmu zaglądać, bo dzisiaj dzień otwarty. Warto, proszę Państwa, warto zajrzeć do Sejmu. Do godziny siedemnastej jest taka możliwość. Kto nie zdąży, no to jeszcze jest taka możliwość, żeby u nas, proszę Państwa, zobaczyć, co słychać w Sejmie, co się dzieje. Miejmy nadzieję, że z Tomaszem będziemy się jeszcze łączyć i pokażemy Państwu te wszystkie tajniki z Sejmu. Dzisiaj, proszę Państwa, również zaglądaliśmy do Laskowej. Tam Piotr Jędrzejki. Jak Państwo zaobserwowaliście, naprawdę mnóstwo dzieje się w Laskowej. Dzisiaj od rana Piotr rozmawiał między innymi z myśliwymi. Z tego co wiem, to chyba koziołek już chyba... Już chyba po nim, proszę Państwa, bo dzisiaj myśliwi od rana się wybierali na polowanie. Dzisiaj również, jak Państwo widzieliście, Piotr z muzykami, marsz w Laskowej. No i proszę Państwa, przez cały dzień dzisiaj obserwujemy, co się dzieje w Laskowej. No i będziemy się oczywiście jeszcze z Piotrem łączyć, będziemy również zaglądać do Sejmu.
I dalej, dalej, tam jedziemy, dalej, dalej, tak jak staliśmy. Udało się Państwo tego nie widzieli, to naprawdę było wysoko. To rzeczywiście ten podjazd jest dosyć stromy. Ja panom dziękuję bardzo za wspólną podróż. Dojechaliśmy na to spotkanie myśliwych, słyszymy, muzyka gra, ale póki co ja może pozwolę sobie pogadać. Zatrzymajmy się, panie woźnico, stop. Dziękuję bardzo. A my teraz pogadajmy sobie z właścicielem tutaj tego domu. Ja tylko dodam, że to jest najwyższy dom, najwyżej położony tutaj w tej okolicy, pan Pasionek. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Pan tutaj jest gospodarzem dzisiaj, tak?
Tak, jestem gospodarzem, jestem właścicielem tego domu.
No to powiedzmy, to jest najwyżej rzeczywiście położony dom w gminie?
To jest najwyżej, wysokość góry jest dziewięćset jedenaście metrów. Różnie mówią historię dziewięćset dwadzieścia trzy, dziewięćset dziewiętnaście, a tu jest jak na jakiejś wysokości osiemset pięćdziesiąt gdzieś ten dom.
No i piękny widok, nie?
Najwyżej. Oczywiście, najładniejsze widoki widzimy od Grybowa po Kraków.
No właśnie, powiedzmy dokładnie tutaj, co, co my widzimy, bo widzę też chyba nawet Jezioro Rożnowskie widać, prawda?
Tak, po prawej stronie widzimy Jezioro Rożnowskie, na wprost, jeżeli byśmy popatrzyli, to jest ten Bochnia, Brze, znaczy Brzesko-Bochnia i po lewej stronie Kraków.
I to wszystko widać stąd, a dokładnie jak to się nazywa tutaj? U Gwiazdy mówią.
No, tu jest, tu jest na Widaczu nazywają, starzy ludzie tak mówią, że tu na Widaczu, dlatego tak nazywają, bo wysoko widać, dużo widać. Na Widaczu to nazywają.
I pan tak często ma tak dużo gości?
Znaczy ja tu zapraszam tylko przyjaciół. Przyjaciół, myśliwych przyjaciół. No.
Czy my teraz się wliczamy dzisiaj?
Oczywiście. Zapraszam na następną majówkę.
Na następną majówkę zapraszamy. W takim razie najwyżej, ja przypomnę, najwyżej położony dom tutaj w gminie. Mm, u pana e, Pasionka my gościmy dzisiaj z Superstacją, będziemy gościć. Kolejni goście dojeżdżają konno, jak widzą państwo, bryczką, tak więc pan woźnica ma dużo roboty. A tutaj kapela przegrywa, tak więc my nie widzimy wszystkich tych, którzy się zebrali Tutaj, bo rzeczywiście sporo tutaj osób dzisiaj w tym domu w środku teraz zabiera się za jedzenie, za picie. Będziemy tutaj już za chwilę wracać.
Piotr Jędrzejek z Laskowej. My oczywiście przyjmujemy zaproszenie. Jeżeli jest taka możliwość, no to postaramy się oczywiście w przyszłym roku również na majówkę pojechać do Laskowej.